Lepiej, dobrze. Oparte jest na resentymencie. Znaczy my mamy ten kłopot z tymi zaborami, z utratą pewnego rodzaju godności, dumy. Sam katolicyzm generuje w dużym stopniu emocjonalność resentymentalną. I papież był oczywiście w tym sensie idealnym takim sposobem na dodanie sobie wartości. Pewnie już Państwo o tym wcześniej mówiliśmy, ale co jest najbardziej mówiliście, co jest najbardziej zdumiewające? Że w tej właśnie więzi religijnej w Polsce nie powstała więź społeczna. Myśmy wszyscy uwierzyli tam w pewnym momencie, ja w sposób może najbardziej szalony, wydając ozon w to pokolenie JP2, i uwierzyliśmy w to, że się urodzi, że ta właśnie więź wyniesiona jeszcze przez papieża zbuduje więź społeczną. To jest największy paradoks Kościoła i który mówi wszystko w zasadzie o w sumie marginalnej pozycji Kościoła w Polsce. Bo więź religijna w kraju, w którym 94% się osób deklaruje jako właśnie katolicy praktykujący, uczestniczący w tych wszystkich uroczystościach, w żaden sposób się nie przekłada na więź społeczną. Mamy najniższy kapitał społecznego zaufania w Unii Europejskiej, mamy do siebie bardzo dużo uprzedzeń, jesteśmy podzieleni jak żadne inne społeczeństwo, mało się stowarzyszamy, mało działamy w sferze publicznej, w zasadzie jesteśmy skoncentrowani wyłącznie na sobie, własnej rodzinie i indywidualnym sukcesie. I ten brak właśnie tej więzi społecznej, no zadajemy wielkie pytanie, jak się go da pogodzić z tak deklarowaną mocną więzią religijną? Okazuje się, że Kościół jej w życiu publicznym nie generuje. To też mówi dużo o tym, jaka była faktyczna rola papieża. No nie była w tym sensie społeczna.
No ja jestem